Znamy się mało, więc może powiem coś o sobie. Do Arvato trafiłem w sierpniu, a konkretniej w drugiej połowie sierpnia, a dokładniej 20 sierpnia 2007 roku. Arvato polecił mi znajomy, który twierdził, że słuszną linię ma ta firma. Od samego początku nie traktowałem tej pracy jako zajęcia tymczasowego, choć trudno było wytłumaczyć znajomym, jak to jest, że zatrudniony jestem w Szczecinie, pracuję w Poznaniu, studiuję w Szczecinie, a mieszkam w Poznaniu. Przygodę rozpocząłem jako konsultant obsługi klienta. Przez 7 lat, jakie jestem już w Arvato, pracowałem na 7 różnych stanowiskach, z których każde było dla mnie awansem, okazją do poznania nowego obszaru oraz rozwijania swoich kompetencji. W tym okresie nauczyłem się również, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wiem, brzmi to banalnie, ale z odpowiednim zespołem impossible is nothing. A taki właśnie zespół mam tutaj. Przez 7 lat wiele się zmieniło. Choć nie wszystko na lepsze. Przybyło mi parę kilogramów, a ubyło włosów. Choć powinno być odwrotnie. Ale jedno pozostało niezmienne. Moje przekonanie, że 7 lat temu zrobiłem mały krok dla człowieka, ale wielki dla przyszłości. A prywatnie od 2 lat moją pasją, radością i wypełnieniem mojego całego wolnego czasu jest moja córka.